No cóż, zobaczymy, czy szaman jest, czy nie ma. Znowu jazda jest. Zobaczymy, czy szaman jest, czy nie ma. Nawet jest. Nawet głos usłyszał, zanim się obraz pojawił. Jak ktoś tam jest na czacie, to jeszcze niech napisze, bo już w zasadzie nie wiem. Może odwykłem od obsługiwania elektroniki przez te parę dni. Aha, jestem. No dzięki Joli. Na Facebooku jakiś link się właśnie szaman wkleił, plakat, który Jola zrobiła na bosaki, ale niestety nie da się go wkleić z obrazu, z Gmaila, więc Jola albo niech wklei sama, co pewno też się nie da, tylko jako link, tylko trzeba by zmienić ten obraz. Takie informacje szaman w audycji przekazuje dla tych, co go słuchają, zamiast przez Skype'a albo przez telefon. W każdym razie tak się obrazka nie da go wkleić na Facebooka. Musi mieć albo inny format, albo może spróbuj, aha, nie na Gmaila, tylko na wirtualną szamanowi wysłać jako załącznik. Zresztą ja już nie wiem, na co on jest wysłany. W każdym bądź razie w takiej formie nie ma szans go wkleić. A jest bardzo fajny, więc dobrze by było, żeby był obrazem, a nie jakimś linkiem, którego się nie da otworzyć, jak komunikował właśnie Arturo. Nie wiem, dlaczego nie możesz go otworzyć, bo szaman go otwiera. Także już dość tych komunikatów prywatnych. <laughs> Nie, oczywiście szaman się śmieje, ale tak właśnie obczajamy tą technologię. No i szaman też ją czasami nie obczaja do końca, no ale cóż zrobić. Dzisiaj jakiś inny filmik w tle, bez głosu, z naszych bosakowych, sokolicowatych wędrówek bosakowych. Nie dla wszystkich, bo niektórzy Ania wyszła w butach. No ale to zawsze jest wejście bardzo istotne. Ta wycieczka nasza po Pieninach była bardzo długa. Schodziliśmy całkiem już po ciemku z Trzech Koron, w zasadzie no nie całkiem, tylko zupełnie ciemną nocą po 10:00, bez księżyca, także tam gdzie były drzewa, to w zasadzie szliśmy zupełnie na pamięć, a tam jest bardzo trudne zejście, bo mnóstwo kamieni wielkości no 10-15 centymetrów się pałęta pod stopami, więc trzeba iść już zupełnie na wyczucie i bardzo ostrożnie, żeby sobie zębów nie wybić, ale wszystkim się udało to zrobić. No po 6 godzinach, czy z okładem chyba, marszu, no bo to jest taka dość długa wycieczka. Szczególnie jak trzeba iść 3 razy wolniej, bo jest całkiem ciemno. Ale dzięki temu właśnie są dodatkowe doznania. No tutaj piękne pazurki się nam pokazują, ale to nieważne, to jest tylko dla Was w tle. Szaman nie może obczaić, dlaczego te liczniki na livestreamie się ciągle pokazują, no ale nie wiem. Tak się zamontowały, to chyba jest jakaś nowa funkcjonalność livestreamowa i nie bardzo, nie bardzo wiadomo, co z tym zrobić. Może z czasem się połączymy z tym i się to wykasuje. A może tak ma być. Cóż, moi mili, dzisiaj tak właśnie informacja dla tych, którzy coś tam do szamana komunikowali. Długiej audycji, tak jak zapowiedziałem wczoraj, nie będzie, bo szaman dzisiaj ledwo ciepły, bo znowu 10 godzin w Matrixie, a w zasadzie od rana cały czas zasuwa i jutro też się zapowiada dzień gorący, a nie wiadomo, czy jutro nie trzeba się będzie zebrać na Hondraski, ale to zobaczymy. Tu możecie zobaczyć, kto nie był, jak wygląda widok z Sokolicy właśnie. Jest nad przełomem Dunajca ponad 300 metrów. 300 chyba 50 czy ponad od lustra wody, także taka dość potężna skarpa i prawie że no pionowa, przynajmniej ten początek zbocza Sokolicy, także no trzeba by lotem nurkowym jakimś skakać tutaj z tej sosenki albo z tej skały, która potem się może jeszcze pokaże, żeby dolecieć do Dunajca, no ale widoki są takie zapierające. Nie każdy tam się zbliża do tych skał i wychodzi. No ale to wszystkim polecam, bo jest to przepiękna góra, niesamowita, z niesamowitą energią, ani w Tatrach, ani tym bardziej w Beskidzie Żywieckim, gdzie mamy nasze Skrzyczne, no takich energii nie ma. Pieniny są bardzo specyficzne, mają, nie, to są takie, jak wczoraj mówiłem, góry endemiczne trochę, bardzo stare i w bardzo specyficzny sposób wypiętrzone, a przełom Dunajca, który oblewa najwyższe szczyty Wysokich Pienin właśnie no, dodaje niesamowitego uroku, bo woda takimi jęzorami w zasadzie z trzech stron prawie oblewa i Sokolice, i jeszcze kilka innych szczytów, i korony, trzy korony też w zasadzie z trzech stron się można opłynąć, tylko takim właśnie wężowym ruchem, jak się wije przełom Dunajca. No ale to taka informacja dla tych, którzy by się chcieli wybrać, a jeszcze nie byli. Polecam, bo uroki Pienin nie przez wszystkich są docenione. To są takie góry, o których się mało mówi, a są blisko Tatr, tak jak i wszystkie góry u nas na południu w Polsce, i wystarcza na nie 2 dni, żeby je obejść całe w zasadzie, tak w pierwszej wersji, i żeby się w nich zakochać i żeby przyjechać na dłużej, żeby jednak zobaczyć te zakątki, które niekoniecznie da się oglądnąć pierwszego czy drugiego dnia, kiedy się tam przebywa. Bo jest tam mnóstwo miejsc, które przyciągają, wręcz wołają takich, którzy są otwarci na no może głębszą taką więź z naturą, tak to nazwijmy. No i czasami trzeba się do nich w jakiś sposób tam dowlec, albo zejść ze szlaku, albo po prostu poświęcić im troszeczkę mniej lub więcej czasu, żeby to wszystko poczuć. Także, tak jak mówię, polecam wszystkim. No i niech zostanie ten widok. Także moi mili, jutro może jakaś będzie dłuższa audycja nieco. Dzisiaj w zasadzie szaman tylko tak informacyjnie, z racji tego, że powiedziałem, że dziś się pojawię, ale nie będę rozpoczynał żadnego tematu, bo wszystkie są mocno długie. Teraz nam się fala następna, druga, biała, tzolkinowa, no dziś chyba bodajże piąty, szósty kin. Piąty to wczorajsze zwierciadło. No i cóż, tak jak powiedziałem, niekoniecznie już się szaman tym mocno będzie podpierał, ale Z racji tego, że mamy jeszcze ten gorący okres roku, no ta nowa matryca nie idealnie, ale zbiega się doskonale z pewnymi działaniami, które tutaj uskuteczniamy na przestrzeni. Oprócz tego, no prawie że tak no, okresowo się pokrywa z majańskim rokiem, z tą częścią roku, w której jest największa energia, z tą częścią roku, w której no, najwięcej rzeczy, można powiedzieć, na potencjale zostało zmienionych również. No i to się odzwierciedla w różny sposób. Również w takich no, polityczno-ekonomicznych, no może nie ekonomicznych, teraz bardziej polityka, przynajmniej taka wojenna, mocno się daje matrixowo we znaki wszystkim. Nie wiadomo, co z tego będzie. Szaman przewiduje, że nic z tego wielkiego nie będzie, natomiast wszyscy testują możliwe scenariusze i dopóki się jakiś zombiały idiota, bo inaczej tego nie można nazwać, nie pojawi, no to raczej oprócz tego, że wielu ludzi będzie siwieć, bo wielu ludzi, którzy jeszcze różne opcje pamięta, no a nie tylko pamięta, ale niektórzy ich doświadczają, chociażby na Ukrainie, no siwieją na to wszystko, co się dzieje. No ale tak jak mówię, dopóki się jakiś zombiały idiota nie pojawi i nie tego guzika nie naciśnie, co jest metaforą, no ale w tym momencie prawie że dosłowną, no to myślę, że to wszystko prędzej czy później się rozleje, natomiast to znaczy po kościach rozejdzie, o to chyba tak się mówi. Natomiast z pewnością no, wiele osób będzie to wiele nerwów kosztować. No ale taki też jest ten czas. Niektórzy będą walić głową o krawężnik, jak to szaman mówi, inni będą robić to w inny sposób, dlatego że w głowie się im nie zmieści, że to w XXI wieku no, człowiek może sobie zafundować w środku Europy, no bo może to ta Ukraina trochę przesunięta, ale jednak to Europa. Mogą się dziać takie rzeczy dalej, mimo że no niewiele lat minęło od Sarajewa i Bośni i w zasadzie też wyjątkowo napiętej sytuacji, która mogła się rozlać no, wielkim Nie wiadomo dokąd, o tak to nazwijmy. No i teraz można powiedzieć, wszystkie te opcje jeszcze raz są przerabiane, bo ludzie, jak widać i jak często szaman o tym mówi, niewiele się uczą. Niestety i dają się wkręcać niestety w programy, które no, nie służą ani im, ani nikomu. No ale tak jak mówię, nie chcę tego dzisiaj w ogóle napoczynać, bo audycja trwałaby długo, a szaman nie ma na to dzisiaj jakoś specjalnie ochoty. Także będę się z wami żegnał. Tak jak mówię, jutro w żółtym kinie gdzieś tutaj wkleiłem niebieski rytmiczny wicher. Kto chciał, to sobie przeczytał. A jutro może w dojrzałym żółtym kinie szaman wróci do jakichś takich konkretniejszych treści. Jak go Matrix nie wykończy, bo jutro też ma dzień w Matrixie. Może powiem tak, nie wykańcza to szamana, natomiast już po 10 czy 12 godzinach to po prostu jest lekko zmęczony i chciałby już nic nie mówić, tym bardziej, że tak intensywnie mówi od 2 miesięcy, że już najchętniej to by zamilkł po prostu. No ale wszystko w swoim czasie, widać jeszcze ma coś do powiedzenia. Także życzę Wam, moi mili, dobrej nocy. Jakbyście mieli jakieś pytania do szamana albo jakieś różne się pojawiły wrzuty, no to przygotujcie i wrzućcie to na czata, bo być może tak się zrobi bardziej interaktywna audycja. Kiedyś czasami takie wychodziły. Może spróbujmy powrócić do tego, może to będzie lepiej. Niekoniecznie szaman musi wszystko z przestrzeni szczytywać. Czasami mu się po prostu nie chce odnosić nawet do tego, co szczytuje, skoro niekoniecznie się chce komuś to wklepać, choćby klawiaturą na przykład. Także też na to uczulam. Dopóki nie ma całkowitej pewności i zgodności i świadomości tego, co jest poza, można powiedzieć, przekazem werbalnym czy jakimś tam pisanym, no to posługujmy się nim. A jak już będzie to na innych poziomach doskonałe czy komunikacyjne, no to wtedy szaman nie będzie musiał w ogóle używać ani livestreama, ani czegokolwiek do tego, żeby się z wami komunikować. No i tyle. No, to widok na trzy korony na koniec. No i do jutra, trzymajcie się.